Z Ewangelii według świętego Jana. Syn nie może nic uczynić od siebie, jeśli nie widzi działającego Ojca. Rzeczywiście naśladownictwo to jest najpiękniejszy wyraz podziwu, najintensywniejszy wyraz podziwu. Naśladować Ojca to dla syna na początku wielka ambicja, być takim jak tata. A dla ojca to jest wielka pochwała, gdy syn chce go naśladować, chce być do niego podobny. I Jezus ma w sobie coś z tego bardzo ludzkiego doświadczenia, uczucia. On po prostu chce być jak ojciec tu na ziemi. Chce być jego dłońmi, jego twarzą, jego słowem. Chce mieć jego przymioty, chce je nam objawiać, ukazywać i jest w tym piękny. A jednocześnie jest w tym bardzo pedagogiczny, bo przypomina nam, że i my mamy kogo naśladować, mamy od kogo czerpać wzorzec na swoje życie. I tym wzorcem wcale nie jest nasz ziemski tata, chociaż pięknie, gdy możemy swojego ziemskiego tatę naśladować. Tym ostatecznym, jedynym, prawdziwym, największym i najpiękniejszym wzorcem jest Ojciec w niebie. Czerpiąc z Niego, stajemy się synami i córkami nieba. Do zobaczenia jutro. Jeśli chcesz wejść głębiej w dzisiejsze słowo, kliknij w materiały na ekranie. Posłuchaj całości dzisiejszych czytań oraz mojego komentarza do pierwszego czytania.